Ja maszynę rozbił.
Mamy problem, wykoleiliśmy się.
Mamy włożoną na tory dopiero pierwszą stronę. Została jeszcze druga.
Wow, jaki horror. Co się stało?
Apokalipsa. Próbujemy, próbujemy się wycofać i dojechać do innego przejazdu.
Znaleźć drogę w ogóle. Dobrze siedzi.
Halo, mam. Ja maszynę rozbił.
Mamy problem, wykoleiliśmy się.
Jarek, nawet nie oddychaj, bo mamy... Sytuacja nie jest beznadziejna. Spójrz do tyłu. Właśnie się wykoleiliśmy i nie wiem, co z tym zrobić. Ale złodzieje szyn nie próżnują.
Sytuacja jest ciężka, ale chyba nie jest beznadziejna. Ogólnie to wygląda tak. Ile przejechaliśmy naszych dziesięć kilometrów?
Obawiam się, że nie więcej niż pięćset metrów. Najważniejsze jest to, że konstrukcja przetrwała wykolejenie i katastrofę w ruchu lądowym. Teraz pozostaje nam wrócić na szyny. Tylne koła mamy na szynach. Trzeba wtoczyć jakoś przednie. Bo tak byśmy przeważyli.
Byśmy tym kołem byli, to było, no, to, to byśmy trochę pchnęli. Tylko że najgorzej, że przód, bo przód jest najcięższy.
No.
Okej, a teraz na spokojnie. No to jechaliśmy naprawdę nie powoli, to nas uratowało, bo jechaliśmy chyba z dwadzieścia na godzinę, no i zabrakło.
Najważniejsze, że tylne koła zostały na szynach, więc teraz musimy jakoś to wepchnąć z powrotem. No i pojedziemy w drugą stronę.
No, w najgorszym wypadku będziemy wkładać tutaj opony na to koło, które leży w kamieniach. Czekaj, ten tam butem kopię, wiesz?
Nawet jak pęknie, to i tak będzie lepiej.
No, tylko że może auto spaść, wiesz wtedy. Dobra, trzyma się.
Udało się podnieść auto, ale jedna osoba musi trzymać, czy spada z lewarka. Ale mamy jedno koło, mamy jedno koło, może coś pomoże. No, spróbuj.
Jest już ciemno. Jest już ciemno, ale niestety zapadł już zmrok, a my mamy włożoną na tory dopiero pierwszą stronę. Została jeszcze druga. No ale wszystko idzie w dobrym kierunku, także za chwilę powinno być ok. Pierwsza strona założona. Nie wiem jakim cudem, ale udało nam się to wepchnąć na szyny, powoli podnosząc na lewarku i przesuwając centymetr za centymetrem w jej kierunku. Druga strona wrzucona. Wygląda na to, że samochód nie jest uszkodzony. Nic nie cieknie ani nie kapie, także powoli próbujemy się wycofywać. No i plus jest jeszcze taki, że wykoleiliśmy się, ale nic nam się nie stało.
Pierwsze wykolejenie w życiu, nie? <laughs>
Było fajnie, ale na razie mi się tego nie chce powtarzać.
Pomysł jest taki, żeby najpierw sprawdzić, czy tory dojeżdżają do końca tego drugiego przejazdu, który jest o wiele szerszy i tam będzie nam łatwiej go postawić na normalne koła. A Mikołaj w tym czasie czyści torowisko. Co? Dobra, ruszaj! Na torowiskach można znaleźć też puszki. Od razu je posprzątamy. Napotkaliśmy na swojej drodze obcięte drzewa, które ktoś po prostu przewrócił na tory i tutaj zostawił. Trzeba je przątnąć. Wow, jaki horror. Decyzja podjęta. Wracamy tam, gdzie zaczynaliśmy i tam, gdzie zakładaliśmy koła, tam będziemy je ściągać.
Skoro udało nam się tam wjechać, to na pewno tam wyjedziemy. Masz?
Wiekopomna chwila, w której próbujemy wyjechać z przejazdu kolejowego. Dawaj. Stój, Mikołaj, stój, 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 zatrzymaj się.
Cała trudność polega na tym, że jedna osoba musi trzymać samochód, żeby nie spadł z zawarka. Dawaj, jeszcze tylko jedno i mamy go. Chyba wszystko zabraliśmy. Możesz jechać. Cofaj. Dobra, czekaj, wsiadam.
Mimo pewnych perturbacji, bardzo nam się podobało. Jeżeli wam się podobało, oglądajcie i subskrybujcie.
Będzie ciąg dalszy.